<coughs> Myślałem, że to jest drapieżnik jakiś.
Trzymaj. Nie no. To będzie coś dużego.
W końcu coś podeszło, wiesz.
Łapiemy na trzyelementowym topie. Tutaj kurwa parę tych. Mam nadzieję, że ten haczyk wytrzyma, bo to jest kurwa wiązany od tego. Może byś mi odpiął jeszcze jedną sekcję. Próbujemy go wymęczyć. Na razie nie tego problemu. Co on tam robi, ta ryba?
Wzdłuż leszcza albo coś. Patrz, jak wszystko tam poszło, widzisz?
No.
Chuj, czy tam jakiś drapieżnik, kurwa.
Co za bok się złapał drapieżnik?
Albo tak jak mówisz, że właśnie może za bok gdzieś złapany jest. Pokaż go chociaż.
No. Zobacz, jaki on robi bar.
O, widzisz, co to jest? Karp. Bez kitu to jest kurwa karp.
Tak.
Karp na bank, ten złocisty. No, w czas. To jest jakieś dwa i pół kilo, kurwa. Czekaj.
To jest dla sprzętu idealny.
Jest twój. Ja pierdolę, to jest trzy kilo. Tak jak łapaliśmy.
<laughs> Piękna sztuka, nie ma srania po krzakach, proszę państwa.
Dziękujemy, dobranoc.